W tym materiale pokażę, jak zrobić własne banjo, którego wyrób kosztuje w granicach złotówki, złoty 50 max, w zależności od tego, jakie mamy kapturki z tyłu, czy te droższe, czy te tańsze. Banjo wygląda w ten sposób, ale no cóż, ma jedną przewagę nad pozostałymi. Banjo jest wykonane z takich pojemniczków, w które bierzemy, tu mam starej jakości, robaki, które zamykamy do tego banjo i mamy banjo maggot. Mamy banjo do białych robaków, które, zobaczcie, spokojnie, tu jest pinka oczywiście, spokojnie sobie wychodzi z tego koszyczka. Tu naprawdę sporo wchodzi pinki. Te banja ponadto obsługują formy z Prestona. Jeżeli się takie coś interesuje, które jest naprawdę rewelacyjne, to zapraszam na film. Tu mamy wodę, jeżeli by się ktoś zastanawiał, czy to tonie, taki podajnik ma po to tyle dziurek u góry i z boku, że to tonie bez żadnego problemu. Tak więc udało mi się stworzyć podajniki idealne, które pasują i do łowienia na feeder, i do łowienia jako zwykłe banjo, i do łowienia na białe robaki lub pinkę. Jeżeli Cię to interesuje, co jest naprawdę rewelacyjnym patentem, który wymyśliłem teraz parę miesięcy temu, pozostań na tym materiale. A co potrzebujemy do wyrobu takich koszyczków? Oczywiście zakupiony przeze mnie niedawno, no niedawno, <laughs> z parę miesięcy temu, bo już kilka koszyczków zrobiłem. Takie oto pojemniczki, które mają 10 ml pojemności i tu przekątną około 3,2 albo około 3 cm. I odłożymy sobie je tu. Ja kupiłem sobie takich koszyczków 200 sztuk. To na Allegro kosztuje niecałe 60 zł, czyli jeden koszyczek wychodzi, o, teraz mi się wysypało to. Jeden koszyczek wychodzi w granicach niecałych 30 groszy. Do wyrobu tych koszyczków potrzebujemy jeszcze coś takiego jak rurki.
Rurki są zrobione z patyczków do uszu. Tylko nie każde patyczki się nadają do tego. Ważne, żeby było... Sorry za ranę moją, która tu będzie się pojawiała. Ważne, żeby były patyczki, które mają duże otwory. Są patyczki, które mają mniejsze otwory, są patyczki, które mają większe otwory. Patyczki sobie tniemy na takie odcinki. No, obcinamy po prostu te końcówki, które służą do czyszczenia uszu. I do patyczków będą nam potrzebne jeszcze takie kapturki gumowe. Anakondy kosztują w granicach 7,50 chyba, czy coś takiego. Jacksonowskie w granicach 7 zł. Anakondy jest 10 sztuk, a Jacksonowskich jest 20. Kto co lubi, to będzie to używał. Ja używam w większości anakondy, ale kapturki jacksonowskie też dają radę. No i oprócz tego, jako obciążenie będą służyć nam podkładki. Taka podkładka waży w granicach między 10 a 12 gram, przeważnie 11-12 gram. To są materiały, które nam są potrzebne do wyrobu tych koszyczków. A teraz pokazuję Wam, jak to wygląda dalej. W kapturkach, to znaczy w kapturkach, w tych pojemnikach robimy sobie dziurki wiertłem 4 mm tu na górze i 6 mm na bokach. Te otwory są potrzebne, żeby przez boczne dziurki wychodziły nam robaki, a górne otwory są potrzebne do tego, żeby przedostawała się woda, która pomaga zatopić się tym koszyczkom. Tak więc to tak wygląda. Pierwsza faza, druga faza. Następnie wklejamy sobie koszyczki. Ja tu później pokażę tych koszyczków już sporo, bo ich zrobiłem, nie wiem, około 30 sztuk. Koszyczki wyglądają z góry tak, a tu są tak. Koszyczki z jedną podkładką, czyli wychodzą w granicach 15 gramów. I koszyczki z dwoma podkładkami, które wychodzą w granicach 26 gramów bez tego wieka, a z tym wiekiem do robaków wychodzą w granicach 30 gramów. I tych koszyczków naprawdę już zrobiłem sporo, przetestowałem już dużo. Tu jest koszyczek z podwójną podkładką, tak więc ten będzie ważył 26 gramów bez kapturka. Odkładam koszyczki na bok, a teraz Wam pokażę na bieżąco, jak taki koszyczek wykonać. Dla mnie wykonanie 20 koszyczków to jest czas Około 1,5 godziny. Ja już to sobie sprawdziłem. Do łączenia elementów potrzebujemy pistolet z klejem. Nic więcej nie potrzeba. To jest naprawdę bardzo łatwe i proste do zrobienia. Biorę sobie koszyczek, odkładam ten element, klej. Wezmę sobie od razu rurkę, która będzie mi później pomagać. A i teraz tak, do tych rurek na początku należy naciągnąć tą gumkę. Wtedy najlepiej to wychodzi, najłatwiej. Do takiej rurki od patyczka po uszu, do czyszczenia uszu, zakładam ten kapturek i biorę sobie troszeczkę kleju. Za pomocą rurki wklejam tą rurkę tylko tak, żeby ta gumka dochodziła tu do samego pojemniczka, a te krótsze będą jako tak zwane pozycjonery. One są po to wklejone, żeby pozycjonowały nam podkładkę. Jeżeli byśmy ich nie wkleili, podkładka nam zostaje po prostu podkładka odchylona na różne boki. I teraz wklejamy podkładkę. Cała ta sytuacja, cały ten montaż trwa chwilę. Wklejamy podkładkę w ten sposób, że kleju nie dajemy za dużo. Klej wkleja nam to i uzyskujemy już wklejony element. Tak to wygląda na bieżąco. Ach, trochę się oparzyłem, już mam bąbla <laughs> od wcześniejszych koszyków. Trzeba uważać, bo to jest naprawdę, klej jest gorący. Tak więc trzeba uważać. I ups, wszystko tutaj jest tak jak trzeba. No i teraz uzupełniamy, klejem szczelinę. Nie ma się co przejmować, że coś tam będzie wystawało. Później jak trochę podeschnie, to ten klej troszeczkę przytniemy nożykiem. Naprawdę uważać trzeba na rączki, bo to jest już bardzo gorące wszystko. Ach, się przykleja do palców trochę. Zawsze przy kamerze to wychodzi wszystko tak jak nie trzeba. No ale ach.
Uzupełnimy to troszeczkę. O, odłożymy do wystygnięcia. Asi, <laughs> jakby powiedział mój synek. I ten koszyk zostaje nam do wystygnięcia. Później usuniemy nożykiem nadmiary kleju. A tu wezmę sobie koszyki, które mam przykładowo już zrobione z pojedynczą podkładką i tylko pokażę, że do pojedynczej podkładki po usunięciu nadmiaru kleju bierzemy, tylko wklejamy drugą podkładkę, jeżeli chcemy koszyki w granicach 30 gramów wyporności, bo ja do ultra delikatnego łowienia przy tych koszyczkach wykorzystuję przeważnie koszyczki 15-gramowe, czyli z jedną podkładką. O tak. I tu po wklejeniu tej drugiej podkładki obklejamy dookoła klejem, który później usuniemy. O tak. I odstawiamy do wyschnięcia. W ten sposób uzyskaliśmy dwa koszyczki, które widzieliście, które są naprawdę bardzo skuteczne. Jest to moim zdaniem patent rewelacyjny. Poczekamy jeszcze sekundę, niech one sobie troszkę przeschną. Jeszcze troszeczkę niech sobie przeschną. To są te dwa, które właśnie teraz wkleiłem. Odkładam je tu. A biorę sobie te, które już mam gotowe. Mówię, zrobiłem ich w granicach 30 sztuk. Są to koszyczki z podwójnymi podkładkami, z pojedynczymi podkładkami. Taki koszyczek wychodzi nas maksymalnie złoty 50. Nie liczyłem dokładnie, ile ja wydałem na te koszyczki, ale sam taki pojemniczek kosztuje niecałe 30 groszy. Patyczki od czyszczenia uszu, no chyba każdy czyści uszy, no to zostają nam darmowe. Kapturek za sztukę wychodzi jacksonowski 35 groszy, a anakondy wychodzi w granicach 70 groszy. No to trzeba tylko po prostu zliczyć i zobaczyć, jak to wszystko wychodzi w sumie. A teraz Wam pokażę jeszcze, że Obsługuje te podajniki forma prestonowska banjo, ta najmniejsza. Wkładamy, klikamy, mamy tu zanętę podaną, ewentualnie nabieramy robaków, co już widzieliście, klikamy i mamy super podajnik do robaków. Za grosze mamy rewelacyjne podajniki. Możemy zrobić 15-gramowe z jedną podkładką, 30-gramowe z dwoma podkładkami i jeżeli chcemy większe, no to dodajemy inne obciążenie, będziemy mieli większe. I teraz już pokażę Wam, że klej zasechł. Możemy sobie obciąć nadmiar razem z tą rurką. Jeszcze mogłem trochę poczekać, ale nie chcę, żeby film trwał nie wiadomo ile. Dlatego ja sobie jeszcze później to dotrę. To jest koszyk, który robiliśmy tu na żywo. Tak to wygląda. Podajnik banjo. Do tego podajnik po wkliknięciu na robaki. 6 mm wiertło na boki. Wystarczy 4 otwory, nie trzeba więcej. Na górze 5 4 mm wiertłem, żeby się woda dostawała. I to są podajniki no, naprawdę rewelacyjne. Rewelacyjne. Bardzo fajnie się sprawdzają. Usuwamy nadmiar kleju. Tu jeszcze nie zasechł, jeszcze będę musiał później uzupełnić, bo teraz troszeczkę <laughs> za szybko to zrobiłem. Ale na tym pierwszym wszystko wyszło jak się należy. Tu zawsze od spodu wychodzi nam taki mały bąbelek, to sobie też obcinamy. I mamy wszystko gotowe. Tak więc polecam wszystkim zrobienie przykładowo 30 takich koszyków, to będzie nas kosztowało w granicach 40-45 zł i mamy na cały sezon koszyki. A teraz, żeby Wam pokazać to wszystko, jak to wygląda naprawdę, żeby nie było, no trochę kleju tu się porozrzucało, żeby nie było, że ja plotę jakieś bzdury, to pokażę Wam, jak to wygląda wagowo. Jak mam taką tanią jakąś wagę do garażu.
Odwrócimy sobie, żeby to było widoczne. Nie wiem, czy jest widoczne, widoczne. I teraz tak. Koszyk z pojedynczą podkładką. Tak jak mówiłem, 15 gram. Koszyk z podwójną podkładką 26 gram. Koszyk z podwójną podkładką, ale z kapturkiem już będzie ważył 30 gram. No, akurat 29. No tak różnie tam. 29, 30. Weźmiemy następny, żeby nie było, że sobie tutaj coś oszukuję. No 30, proszę bardzo. Tak więc one wszystkie tak ważą. Bez kapturków 15 gram pojedyncze. Podwójne podkładki ważą 26 gram. Z kapturkami dochodzi 3-4 gramy masy. Tak więc pokazałem Wam, jak to fajnie, szybko można sobie zrobić. W ciągu półtorej godziny ja wyrabiam, no mówię, 20 sztuk to tak na lekko. Podkładki są też tanie, ponieważ garść podkładek, i to naprawdę to było ich kilkadziesiąt sztuk, mam tu jeszcze sporo, kosztowała mnie w granicach 10 zł, tak więc polecam tą formę koszyczków, naprawdę sprawdzają się rewelacyjnie. Patentów jeszcze mam trochę, tak więc <laughs> 2020 będzie rokiem, który poświęcę na tu kilka jeszcze rzeczy. Pozdrawiam wszystkich, którzy śledzą ten kanał i zapraszam na kolejne filmy. Na razie.